Cześć kochani, witamy serdecznie w dzisiejszym odcinku i mówię witamy, ponieważ są ze mną osóbki z live'ów, tak konkretnie z Twitcha i YouTube'ka, więc tutaj wszyscy oglądają i na żywo kibicują. Jeśli jeszcze nie oglądasz moich live'ów, to tutaj są moje wszystkie platformy, zapraszam serdecznie, a jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw tego subika. A no cóż, ja nie przedłużam, losujemy! No i tak kochani, teraz, tak jak wspomniałam, no jeśli chodzi tutaj o moje PT, no to w zasadzie nie mamy na co liczyć, bo 0 i 50 na 50, więc tutaj bardzo dużo liczę tak naprawdę na samo szczęście z gry i ewentualne tutaj powtórki, jeśli chodzi o Eidolony. Nie pamiętam, czy mam te postacie na C6, wydaje mi się, że być może Pele, ale Dan Henga wydaje mi się, że chyba nie, także no cóż, trzymajcie kciuki, bo się przyda. Ja tutaj, słuchajcie, zrobię z wami wręcz takie czary mary, hokus pokus, przyjdź do mnie, Acheron, Benz!
I can smell the failure.
No wiecie co, już mi źle życzycie, no, no, no. Ale tak, raz 10. No, byłoby zbyt cudownie. No, byłoby zbyt cudownie. Nie, nie ukrywajmy. Ale dziękuję, że mi tak kibicujecie. O, mamy podbitkę, jeśli chodzi o losy. O, tutaj chyba też, bo już mi 20 pokazuje. Okej, dobry start, dwie czterogwiazdkowe. Jakby no, nie ma tragedii, tak? Jest w miarę dobrze. W pewnym sensie coś tam odzyskaliśmy z losów. Także no, kolejne razy 10. A przez chwilę tak ciupkę, ciupkę, tak nagle taka nadzieja się pojawiła, że a może, ale no niestety. <laughs> To nic, to nic, to nic. Ale dziękuję bardzo, że mi kibicujecie. Day one of my new life. Ho, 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 ho. No nie podobało mi się to razy 10, ale no nic. Próbujemy dalej. Przynajmniej PT wiemy, które nie? Teraz 30. <laughs> Come on.
おはようございます、旅人さん。
Ohaja! Okej, czyli jego jeszcze nie mam na Eidolonie. No tak jak myślałam, że nie mam go na maksie. Tylko no nie ukrywam, nie cieszę się, bo z niego nie korzystam. O, <laughs> okej. No jakby nie banerowo, ale no... Pewnie po prostu wszyscy do mnie przychodzą, bo tak zachwyceni jak wyglądam. <laughs> Nie no, żartuję. Come on! Aj. No niedobrze, niedobrze. Bo to oznacza, że nie będę miała jej broni, a desperacko potrzebuję wręcz jej broni. Bo tak naprawdę, no, jedyną free-to-play opcję, którą mam na jej broń, to mam na kawce. No jakby zwrot losu zawsze, ale... <sighs> No niedobrze, niedobrze, niedobrze. Czyli mamy tak naprawdę 50 któreś pity. Nie, 50 równo. 50, co ja gadam. Steel. Poklikaj na nią, mówię ci. <laughs> Dobrze, poklikam. Będę robiła rytuały w takim razie. No niech będzie. Uuu. Hejka, hejka, witam wszystkich na losowanku. To takie serduszko ci robię, Acheron, albo Acheron, jak to woli. I jesteśmy teraz na 60. pity, nie? Dobrze mówię? Ej, no bez... Błagam! Błagam! Błagam, niech to będzie ona! Błagam! Błagam, mam 50 na 50, błagam! Błagam! Ja właśnie wygrałam 50 na 50!
Look at this dude.
Mam! <laughs> Udało się! Niektórzy w ogóle, słuchajcie, na live mi mówili, że się umalowałam i wygląda, wiecie, jak Black Swan i ja się śmiałam, no to może pomyśli, że jak jej ukochana, że takie, że przyjdź do mnie i przyszła. W ogóle zobaczcie, dwie czterogwiazdkowe, nice, nice. Dobra, to teraz baner broni. Nie wiem nawet, jaka to jest historia. Sprawdźmy. Okej, czyli nie zero. Ale też nie dużo, bo 11. No nic, próbujemy.
Żartujecie! Wy żartujecie sobie, tak? Błagam, niech to będzie jej broń, niech to będzie jej broń, błagam, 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 błagam. Krzyczeć wręcz chcę, takie what? Oh my God. Ej, no to idziemy na Eidolon pierwszy. <laughs> Jakby wątpię, wątpię, ale zawsze spróbować można, nie? Najpierw weźmiemy pojedynczy. Dla szczęścia. No. Żyćko. Ale powiem wam, że nie spodziewałam się takiego szczęścia, jakby jeszcze teraz E1 wleciało. No nie, nie wleć. Ale i tak, super, super, super. Ja tak się tylko zastanawiam, czy rozmieniać te losy, co mam z tej walutki. Bo w teorii będę potrzebowała na Robin, a Robin niedługo. No ale E1 też kusi. A serduszko miałam zrobić, zapomniałam. Zapomniałam. No to teraz pytanie, na kogo przeznaczamy tą walutę? Czy przeznaczamy ją na Acheron, czy przeznaczamy ją na Robin? Ale w jakim sensie niby ustawione, przepraszam bardzo? E1? Czyli serduszko mam zrobić, tak? No to robię do ciebie serduszko, kochanie moje, przyjdź do swojej ukochanej. Jakby proszę, jakimś cudem. <laughs> Boże, jak to brzmi. No nie. No ale jakby słuchajcie, i tak dużo szczęścia dostałam, nie? Nie ukrywajmy. Nie ukrywajmy, że dużo, dużo i tak się udało. To nie ukrywam, że super by było jeszcze dostać, ale też wiecie, no jakby w pewnym sensie żyćko, tak? Jak ktoś jeszcze nie obserwuje, słuchajcie, to teraz zaobserwujcie, to będzie jeszcze na odcinku. No i cóż, ostatnie dwa losy. Kici, kici, tak, dokładnie.
Chodź do mnie, serduszko ci robię, kici kici, chodź, no na pewno, u mnie dobrze ci będzie, dobry team będziesz miała, no chodź. Nie udało się, takie przekonywanie <laughs> nic nie dało. Ale no szkoda. Szkoda, ale i tak słuchajcie, myślę, że dobrze poszło, zawsze to jest podbudowane PT do Robin, tak? Jakby no, wydaje mi się, że nie ma co płakać, podstawy są, a kiedyś będzie Iriren, to może wtedy Eidolon się zdobędzie. Mimo że nie udało się zdobyć Eidolonu pierwszego, nie ukrywam, że i tak jestem zadowolona, ponieważ uważam, że i tak otrzymałam dużo szczęścia. Dajcie znać, jak poszły Wasze losowania w sekcji komentarzy. No i jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że kciuki w górę i subskrypcja już jest. A ja oczywiście serdecznie dziękuję wszystkim moim wspierającym kanał. No i mam nadzieję, że do zobaczenia. Pa, pa!